Cytaty, sentencje oraz aforyzmy o przyjaźni. Krótkie sentencje o przyjaźni są znakomitym pomysłem na przykład na grawer. Przyjaźń to nie tylko wspaniały prezent, lecz także ustawiczna praca. Ernest Zacharias, wykreślić ze świata przyjaźń, to jakby zgasić słońce na niebie. Cyceron, prawdziwa przyjaźń to doskonała harmonia tego, co ludzkie, z tym, co boskie. Cyceron, jeden lojalny przyjaciel jest wart 10 000 krewnych. Eurypides, przyjaźń jest jedynym spoiwem, które kiedykolwiek utrzyma świat razem. Woodrow T. Wilson, chcąc być czyimś przyjacielem, trzeba stać się godnym przyjaźni. Mikołaj Gogol, przyjaciele, z którymi zabijamy czas, to właśnie prawdziwi przyjaciele. J.R.R. Tolkien, umrzeć to znaczy już nigdy więcej nie spotkać przyjaciół. Haruki Murakami, umiej być przyjacielem, znajdziesz przyjaciela. Ignacy Krasicki, przyjaźń jest subtelną rozkoszą szlachetnych dusz. Safona, prawdziwa przyjaźń przychodzi, gdy cisza między dwojgiem ludzi jest wygodna. David Tyson, cytaty o prawdziwej przyjaźni. Najwyższą formą przyjaźni jest ta prawdziwa i szczera. Doceniło ją wielu autorów na przestrzeni wieków. Przyjaźń to najpiękniejsza rzecz, jaką człowiek może zaproponować drugiemu człowiekowi. Bezinteresownie. Pino Pellegrino, przyjaźń jest najdelikatniejszym kwiatem, który rozwija się ze wzajemnych kontaktów międzyludzkich. Jeśli nie dbamy o niego cierpliwie i niestrudzenie, więdnie i usycha, zanim otworzy wszystkie swoje pączki. Cyceron, każdy może współczuć cierpieniom przyjaciela, ale potrzeba bardzo dobrej natury, aby współczuć sukcesowi przyjaciela. Oscar Wilde, najlepsi przyjaciele, bez względu na to, jacy są albo jak bardzo nas ranią, i tak nimi zawsze będą. Nikt nie jest doskonały. Błędy przyjaciół są do wybaczenia, to właśnie sprawia, że przyjaźń jest prawdziwa. Jessica Ann Redmerski, nic dziwnego, że o taką relację trzeba szczególnie dbać. Cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Przyjaźń między mężczyzną a kobietą według wielu osób nie istnieje. Inni są pewni co do tego, że jej doświadczają. Sprawdź cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Ten, kto nie wierzy w przyjaźń damsko-męską, po prostu nigdy jej nie doświadczył. Autor nieznany, przyjaźń damsko-męska istnieje. Kiedy nie chodzi w niej o seks, a ludzie traktują się jak rodzeństwo. Autor nieznany, uprzejmość męska, najwytworniejsza forma fałszu. Julian Tuwim, tak.
Istnieje przyjaźń damsko-męska. Wtedy, gdy obie strony wiedzą, że będą kiedyś razem. W końcu miłość zaczyna się od przyjaźni. Oscar Wilde, na ten temat można dyskutować godzinami i budzi on wielkie emocje od pokoleń. Śmieszne cytaty o przyjaźni. Nie potrzebuję przyjaciela, który zmienia się, gdy się zmieniam i który kiwa głową, gdy skinę głową, mój cień robi to znacznie lepiej. Plutarch, najwięksi wrogowie wywodzą się ze złych przyjaciół. Gracjan, przyjaźń jest niewątpliwie najskuteczniejszym lekiem na cierpienia zawiedzionej miłości. Jane Austen, wzruszające cytaty o przyjaźni. Ta wyjątkowa relacja generuje mnóstwo wzruszeń w wielu momentach. Przeżywamy emocje wspólnie. Sprawdź nasze wzruszające cytaty o przyjaźni. Tylko przyjaciel nie jest egoistą, w przeciwnym razie żaden z niego przyjaciel. Jedynie przyjaciel nie jest samolubny, bowiem nie dla siebie, ale dla przyjaciela pragnie wszystkiego, co dobre i piękne. Sandor Maraj, przyjaciele to nasi najbliżsi, którzy dobrze wiedzą, co dla nas znaczy życie, którzy czują do nas to, co sami czujemy do siebie, którzy są z nami w triumfie i klęsce, którzy uwalniają nas od smutku naszej samotności. Henry Alonzo Myers, problem w tym, że jeśli ze strachu przed wrogiem otoczysz się murem obronnym, ten mur nie przepuści również przyjaciół. Carlos Ruiz Zafón, życie polega na utracie przyjaciół, ludzi, których znasz. Więc po prostu lepiej znajduj tych, dla których warto cierpieć. Mohit Kaushik, przyjaźń jest najtrudniejszą rzeczą na świecie do wyjaśnienia. To nie jest coś, czego nauczysz się w szkole. Ale jeśli nie nauczyłeś się znaczenia przyjaźni, tak naprawdę niczego się nie nauczyłeś. Muhammad Ali, jeśli człowiek, idąc przez życie, nie zawiera nowych przyjaźni, wkrótce zostanie zupełnie sam. Przyjaźnie należy stale kultywować. Paul Samuel Leon Johnson, ten zasługuje na miano silnego człowieka, kto umiał z wroga uczynić przyjaciela. Abbot D. Nathan, pożegnanie z fałszywym przyjacielem jest prawdziwym szczęściem. P.S. Jagadeesh Kumar, każdy prawdziwy przyjaciel zrozumie, jak szczere są te słowa. Pozytywne cytaty o przyjaźni. O prawdziwą przyjaźń trzeba dbać. Gdy jednak jest otoczona odpowiednim wsparciem, staje się źródłem cytaty o prawdziwej przyjaźni. Najwyższą formą przyjaźni jest ta prawdziwa i szczera. Doceniło ją wielu autorów na przestrzeni wieków. Przyjaźń to najpiękniejsza rzecz, jaką człowiek może zaproponować drugiemu człowiekowi. Bezinteresownie. Pino Pellegrino, przyjaźń jest najdelikatniejszym kwiatem, który rozwija się ze wzajemnych kontaktów międzyludzkich.
Jeśli nie dbamy o niego cierpliwie i niestrudzenie, więdnie i usycha, zanim otworzy wszystkie swoje pączki. Cyceron, każdy może współczuć cierpieniom przyjaciela, ale potrzeba bardzo dobrej natury, aby współczuć sukcesowi przyjaciela. Oscar Wilde, najlepsi przyjaciele, bez względu na to, jacy są albo jak bardzo nas ranią, i tak nimi zawsze będą. Nikt nie jest doskonały. Błędy przyjaciół są do wybaczenia, to właśnie sprawia, że przyjaźń jest prawdziwa. Jessica Ann Redmerski, nic dziwnego, że o taką relację trzeba szczególnie dbać. Cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Przyjaźń między mężczyzną a kobietą według wielu osób nie istnieje. Inni są pewni co do tego, że jej doświadczają. Sprawdź cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Ten, kto nie wierzy w przyjaźń damsko-męską, po prostu nigdy jej nie doświadczył. Autor nieznany, przyjaźń damsko-męska istnieje. Kiedy nie chodzi w niej o seks, a ludzie traktują się jak rodzeństwo. Autor nieznany, uprzejmość męska, najwytworniejsza forma fałszu. Julian Tuwim, tak. Istnieje przyjaźń damsko-męska. Wtedy, gdy obie strony wiedzą, że będą kiedyś razem. W końcu miłość zaczyna się od przyjaźni. Oscar Wilde, na ten temat można dyskutować godzinami i budzi on wielkie emocje od pokoleń. Śmieszne cytaty o przyjaźni. Nie potrzebuję przyjaciela, który zmienia się, gdy się zmieniam i który kiwa głową, gdy skinę głową, mój cień robi to znacznie lepiej. Plutarch, najwięksi wrogowie wywodzą się ze złych przyjaciół. Gracjan, przyjaźń jest niewątpliwie najskuteczniejszym lekiem na cierpienia zawiedzionej miłości. Jane Austen, wzruszające cytaty o przyjaźni. Ta wyjątkowa relacja generuje mnóstwo wzruszeń w wielu momentach. Przeżywamy emocje wspólnie. Sprawdź nasze wzruszające cytaty o przyjaźni. Tylko przyjaciel nie jest egoistą, w przeciwnym razie żaden z niego przyjaciel. Jedynie przyjaciel nie jest samolubny, bowiem nie dla siebie, ale dla przyjaciela pragnie wszystkiego, co dobre i piękne. Sandor Maraj, przyjaciele to nasi najbliżsi, którzy dobrze wiedzą, co dla nas znaczy życie, którzy czują do nas to, co sami czujemy do siebie, którzy są z nami w triumfie i klęsce, którzy uwalniają nas od smutku naszej samotności. Henry Alonzo Myers, problem w tym, że jeśli ze strachu przed wrogiem otoczysz się murem obronnym, ten mur nie przepuści również przyjaciół. Carlos Ruiz Zafón, życie polega na utracie przyjaciół, ludzi, których znasz. Więc po prostu lepiej znajduj tych, dla których warto cierpieć. Mohit Kaushik, przyjaźń jest najtrudniejszą rzeczą na świecie do wyjaśnienia. To nie jest coś, czego nauczysz się w szkole.
Ale jeśli nie nauczyłeś się znaczenia przyjaźni, tak naprawdę niczego się nie nauczyłeś. Muhammad Ali. Jeśli człowiek, idąc przez życie, nie zawiera nowych przyjaźni, wkrótce zostanie zupełnie sam. Przyjaźnie należy stale kultywować. Paul Samuel Leon Johnson, ten zasługuje na miano silnego człowieka, kto umiał z wroga uczynić przyjaciela. Abbot D. Nathan, pożegnanie z fałszywym przyjacielem jest prawdziwym szczęściem. P.S. Jagadeesh Kumar, każdy prawdziwy przyjaciel zrozumie, jak szczere są te słowa. Pozytywne cytaty o przyjaźni. O prawdziwą przyjaźń trzeba dbać. Gdy jednak jest otoczona odpowiednim wsparciem, staje się źródłem cytaty o prawdziwej przyjaźni. Najwyższą formą przyjaźni jest ta prawdziwa i szczera. Doceniło ją wielu autorów na przestrzeni wieków. Przyjaźń to najpiękniejsza rzecz, jaką człowiek może zaproponować drugiemu człowiekowi. Bezinteresownie. Pino Pellegrino, przyjaźń jest najdelikatniejszym kwiatem, który rozwija się ze wzajemnych kontaktów międzyludzkich. Jeśli nie dbamy o niego cierpliwie i niestrudzenie, więdnie i usycha, zanim otworzy wszystkie swoje pączki. Cyceron, każdy może współczuć cierpieniom przyjaciela, ale potrzeba bardzo dobrej natury, aby współczuć sukcesowi przyjaciela. Oscar Wilde, najlepsi przyjaciele, bez względu na to, jacy są albo jak bardzo nas ranią, i tak nimi zawsze będą. Nikt nie jest doskonały. Błędy przyjaciół są do wybaczenia, to właśnie sprawia, że przyjaźń jest prawdziwa. Jessica Ann Redmerski, nic dziwnego, że o taką relację trzeba szczególnie dbać. Cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Przyjaźń między mężczyzną a kobietą według wielu osób nie istnieje. Inni są pewni co do tego, że jej doświadczają. Sprawdź cytaty o przyjaźni damsko-męskiej. Ten, kto nie wierzy w przyjaźń damsko-męską, po prostu nigdy jej nie doświadczył. Autor nieznany, przyjaźń damsko-męska istnieje. Kiedy nie chodzi w niej o seks, a ludzie traktują się jak rodzeństwo. Autor nieznany, uprzejmość męska, najwytworniejsza forma fałszu. Julian Tuwim, tak. Istnieje przyjaźń damsko-męska. Wtedy, gdy obie strony wiedzą, że będą kiedyś razem. W końcu miłość zaczyna się od przyjaźni. Oscar Wilde, na ten temat można dyskutować godzinami i budzi on wielkie emocje od pokoleń. Śmieszne cytaty o przyjaźni. Nie potrzebuję przyjaciela, który zmienia się, gdy się zmieniam i który kiwa głową, gdy skinę głową, mój cień robi to znacznie lepiej. Plutarch, najwięksi wrogowie wywodzą się ze złych przyjaciół. Gracjan, przyjaźń jest niewątpliwie najskuteczniejszym lekiem na cierpienia zawiedzionej miłości. Jane Austen, wzruszające cytaty o przyjaźni. Ta wyjątkowa relacja generuje mnóstwo wzruszeń w wielu momentach. Przeżywamy emocje wspólnie.
Sprawdź nasze wzruszające cytaty o przyjaźni. Tylko przyjaciel nie jest egoistą, w przeciwnym razie żaden z niego przyjaciel. Jedynie przyjaciel nie jest samolubny, bowiem nie dla siebie, ale dla przyjaciela pragnie wszystkiego, co dobre i piękne. Sandor Maraj, przyjaciele to nasi najbliżsi, którzy dobrze wiedzą, co dla nas znaczy życie, którzy czują do nas to, co sami czujemy do siebie, którzy są z nami w triumfie i klęsce, którzy uwalniają nas od smutku naszej samotności. Henry Alonzo Myers. Problem w tym, że jeśli ze strachu przed wrogiem otoczysz się murem obronnym, ten mur nie przepuści również przyjaciół. Carlos Ruiz Zafón, życie polega na utracie przyjaciół, ludzi, których znasz. Więc po prostu lepiej znajduj tych, dla których warto cierpieć. Mohit Kaushik, przyjaźń jest najtrudniejszą rzeczą na świecie do wyjaśnienia. To nie jest coś, czego nauczysz się w szkole. Ale jeśli nie nauczyłeś się znaczenia przyjaźni, tak naprawdę niczego się nie nauczyłeś. Muhammad Ali. Jeśli człowiek, idąc przez życie, nie zawiera nowych przyjaźni, wkrótce zostanie zupełnie sam. Przyjaźnie należy stale kultywować. Paul Samuel Leon Johnson, ten zasługuje na miano silnego człowieka, kto umiał z wroga uczynić przyjaciela. Abodh Nathan, pożegnanie z fałszywym przyjacielem jest prawdziwym szczęściem. P.S. Jagadeesh Kumar, każdy prawdziwy przyjaciel zrozumie, jak szczere są te słowa. Pozytywne cytaty o przyjaźni. O prawdziwą przyjaźń trzeba dbać. Gdy jednak jest otoczona odpowiednim wsparciem, staje się źródłem. Kwiaty nie zakwitną bez ciepła słońca. Ludzie nie mogą stać się ludźmi bez ciepła przyjaźni. Phil Bosmans, przyjaciel jest jak my sami. Ten, kto może przyjrzeć się prawdziwemu przyjacielowi, widzi obraz samego siebie. Cyceron, kiedy nauczysz się być własnym przyjacielem, nigdy nie będziesz sam. Jaron Golan, człowieka, który ma przyjaciół, nigdy nie złamią wichry losu. Ma one w sobie dość sił, by pokonać trudności i iść dalej naprzód. Nie sposób rozwinąć się w samotności, z dala od przyjaciół. Można wybrać samotność, ale nie można paść jej ofiarą. Żaden człowiek nie jest samotną wyspą. Phil Bosmans, to zależy, czego od przyjaciół oczekujesz. Możesz nam zaufać, że cię nie opuścimy w dobrej czy złej doli, choćby do najgorszego końca. Możesz też nam ufać, że strzec będziemy twojej tajemnicy lepiej niż ty sam jej strzegłeś. Ale nie licz na nas, byśmy ci pozwolili samotnie stawić czoło niebezpieczeństwu i odejść od nas bez słowa.
J.R.R. Tolkien, gdyby wszyscy moi przyjaciele skoczyli z mostu, ja bym z nimi nie skoczył. Stałbym na dole i czekał, żeby ich złapać. Tadeusz Konwicki, najlepszym przyjacielem jest ten, kto nie pytając o powód twego smutku, potrafi sprawić, że znów wraca radość. Święty Jan Bosko, te pozytywne cytaty o przyjaźni przypominają, jak wiele mocy możemy czerpać z tych pięknych relacji. Cytaty z Biblii o przyjaźni. Przyjaźń jest z nami od tysięcy lat. Na jej temat sporo znajdziemy także w Biblii. To tylko niektóre biblijne stwierdzenia o przyjaźni. Wierny bowiem przyjaciel potężną obroną, kto go znalazł, skarb znalazł. Wierny przyjaciel jest lekarstwem życia. Mądrość Syracha, za wiernego przyjaciela nie ma odpłaty ani równej wagi za wielką jego wartość. Mądrość Syracha, przyjaciel kocha w każdym czasie, a bratem się staje w nieszczęściu. Mądrość Syracha, wierne są rany przyjaciela, ale pocałunki wroga są kłamliwe. Księga Przysłów, takich sformułowań można jednak znaleźć dużo więcej podczas uważnej lektury. Cytaty o przyjaźni z bajek. Bajki dla dzieci przemycają wiele prawdy o przyjaźni. Jedyne, co miało jakieś znaczenie, to to, że znalazłem mojego pierwszego przyjaciela, a tym samym zacząłem naprawdę żyć. Pamiętniki tatusia Muminka, jeśli będzie ci dane żyć 100 lat, to ja chciałby żyć 100 lat minus jeden dzień, abym nie musiał żyć ani jednego dnia bez ciebie. Kubuś Puchatek, miarą prawdziwego bohatera nie jest siła mięśni, ale siła serca. Herkules, dzień bez przyjaciela jest jak dzbanek, w którym nie ma nawet kropelki miodu. Kubuś Puchatek, te proste słowa są jednak bardzo ważne także dla dorosłych. Cytaty o przyjaźni. Mały Książę. Prawdziwą skarbnicą pięknych słów o przyjaźni jest Mały Książę. Nawet w obliczu śmierci przyjemna jest świadomość posiadania przyjaciela. Prawdziwym przyjacielem jest ten, z którym człowiek zwiąże się liną. Przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy nasze skrzydła zapominają, jak latać. Pewnego przyjaciela poznaje się w niepewnym momencie. Na zawsze ponosisz odpowiedzialność za to, co oswoiłeś. Nic dziwnego, że Mały Książę jest tak często cytowany w kontekście przyjaźni.